Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku przetestujemy ostatnio bardzo lubianą grę na Robloxie, czyli Glide Tower. Ale to nie będzie po prostu zwykłe przetestowanie e, gry, tylko w tym odcinku e, będzie do wygrania tysiąc Robuxów, więc oglądaj od początku do końca, by dowiedzieć się, jak można zgarnąć tysiąc Robuxów. Zostaw łapeczkę w górę, subika, bo aż dziewięćdziesiąt dwa procent widzów ogląda moje filmiki bez subskrypcji. E, I przechodzimy do gry. Kiedy się pojawiamy, widzowie, pojawiamy się tutaj. Mamy taką mini platformę. E, tutaj jeszcze na górze e, mamy wesprzyj nas, e, mamy e, właściciela, e, też drugiego właściciela, tutaj nie wiem, stoją ludzie e, i e, donation leaderboard, czyli e, kto najwięcej e, zadonatował na tą grę. trzynaście tysięcy robuxów ktoś zadonatował. Widzicie, możemy zadonatować, ale ja tego nie będę robił na razie. E, mamy takie coś do wspinania się. E, teraz możemy sobie tutaj zeskoczyć. Jak widzicie, możemy tak sobie latać. Można wejść na górę e, i polecieć fajnie. Mógłbym nawet jeszcze tutaj wyżej tako wejść i stąd lecieć. Patrzcie, jak lecę. Mogę już od razu polecieć tutaj. Nie, nie doleciałem. Tips. Jump before gliding. Always move forward. Play it chill. Czyli e, skacz przed e, lataniem. E, zawsze poruszaj się do przodu. Z, czyli zresetuj najpierw, jeżeli chcesz wygrać. Nie, jeżeli wygrałeś e, i chcesz e, zarobić więcej e, punktów e, wygrania znowu. W tej grze dostajesz darmowe checkpointy, jeżeli dołączysz do, e, do tej grupy ich społeczności i e, like the game. Ok. E, zobaczmy, jak daleko uda nam się dotrzeć w tej grze. I tu patrzcie, pierwsza przeszkoda, e, taka charakterystyczna tylko w tej grze, czyli latanie. Podskakujemy i lecimy. Yo! Ej, spadłem. Oj, to będzie ciężkie, bo ja już spadłem. Fajnie możemy, widzicie, zablokować sobie celownik po środku, e, więc będzie łatwiej po prostu e, ogarniać parkour. E, I próbujemy druga próba i udało się. Tak, udało się, dobra, doleciałem. E, kolejna przeszkoda, ale to dla nas nic i po drabinie na górę. O, i drugie latanie, patrzcie, tu stajemy, skaczemy i lecimy do przodu. Ej, to bije! Te białe bije. Nie. Ej, to mnie bije strasznie. Dobra. E, i lecimy po raz kolejny. Ej, patrzcie, co mi się stało. Jak przyleciałem, to walnąłem w ścianę, już mi e, skina złożyło. Prawie jak u niego, tylko że głowa była jakoś przy nogach moja.
Dobra, teraz potem włazimy. Drabiną na górę. Czekajcie. A, niewidoczna drabina, yo! Hu, hu, hu. Dobra, i lecimy. Nie, w słup walnąłem. Watch ads. A, czyli możemy zobaczyć reklamę i chyba wrócimy do tamtego e, checkpointu, więc to jest super dobre. O, widzicie? Wróciłem. Teraz, żeby nie walnąć tylko w ten słup. Dobra, doleciałem. Teraz musimy tak o przeskoczyć, ale to nie jest... To w ogóle nie jest trudność dla mnie. Patrzcie, pyk, pyk. Ojej, oj, to już jest trudniejsze. Kinda trudniejsze. To w ogóle nie jest trudne, patrzcie, sobie tylko po prostu przejść bokiem. O, lecimy po raz kolejny, widzowie, patrzcie. Wow! Wow, amazing. Oj, tu mamy kolejną ukrytą drabinę, patrzcie, jak, jak ona jest niewidoczna. Oj, tu teraz mamy e, przeszkodę, która zadaje obrażenia. Ale ona trochę zadaje obrażeń. Prawie zginąłem. Dobra, ale już jestem na górze. Teraz e, mamy takie trójkąciki. Pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra. E, nie zregenerowało mi się H P jeszcze. E, więc muszę uważać, bo mogę zginąć. Pyk, pyk. Dobra, udało się, przyszedłem. Teraz mamy e, kół, kółeczka. Prawie spadłem tam, bo tak za mocno skoczyłem i bym tam w lewo poleciał. Uj, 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 byśmy, bym musiał albo oglądać reklamę, albo robuxy, albo zaczynać od początku. Dobra, teraz lecimy. Chyba muszę przez to szkło się przebić. Chyba. Dobra, testujemy. Tak, przez szkło te. A to mnie też trochę przyspieszyło. Yo, trampolina, nice. Nie. O dobra, doleciałem. Kółeczka. One są puste w środku. Oj, prawie spadłem. Dobra, jestem. O, platforma jeżdżąca. <gasps> Prawie spadłem z tego. W ostatni moment skoczyłem. Dobra, lecimy. Doleciałem. O, i patrzcie, tak o mnie złożyło. Wtedy. Nie, patrzcie, ruszające się platformy. A one są super, super powolne. Dobra. To jest takie podnoszące do góry, patrzcie. No to tak do góry podnosi. Dobra, jestem. A i to jest trampolina. Tak, to jest trampolina. Dobra, teraz musimy lecieć przez te szkło. Ono nas przyspieszy oczywiście do przodu. I lecimy. Pyk. Pyk. Doleciałem, nice.
Ciekawe, jakbym spadł i na przykład tu stanął e, za tym drzewkiem, to e, za tym drzewkiem, to czy bym leciał? Patrzcie, jak już jestem wysoko. Ej, tam trochę zostało do końca. Jak, jak nie spadnę, to jestem, jestem w jakiejś już połowie. Jakbym nie spadł, za pierwszym razem to ukończył, to by było super fajne. Dobra, widzowie, lecimy z drugą próbą. Muszę od razu tu, tu i tam. Eee, trzy, dwa, jeden. Nie! Za drzewo się uczepiłem. Ale to mi nic nie pomoże. Ajajaj. I co, ja zaczynam od początku?
A few moments later.
Dobra, próbuję po prostu lecieć do przodu. A to nie trzeba było w żadną tą ścianę. Aha! I to tak po prostu trzeba było zrobić. Jaki skam. Gra mnie tak oskamiła, tyle czasu straciłem. A to było takie łatwe. A tu jest niewidzialna drabina. Dobra. Dobra, muszę między tymi dwoma ścianami przelecieć. Pyk, dobra, przeleciałem. Jestem pro, jest, jestem Kami, jestem najlepszy.
Jestem Kami, jestem najlepszy.
Uuu, hu, hu, prawie spadłem. Tak samo jak wtedy. Tak o. Te platformy się ruszają, które zabierają zdrowie. Dobrze, że one zabierają trochę zdrowia, a nie w ogóle całkowicie zabijają. Dobra, to nie jest ciężkie. Trampolina. Nice, doleciałem. Teraz tu! Nie! Uj, ale dobrze, że niedaleko się załapałem. Tu naprawdę można się załapać i nie zaczynać od początku. Tutaj. Na samym czubku skok. Skok. I skok. Skok, dobra, doskoczyłem, nice. Teraz ruszające się platformy. Pyk. Pyk. Trzeba po prostu wyczuć timing, timing. Nic ciężkiego. O, i w końcu lecimy, lecimy, lecimy. Jest, doleciałem. Stąd muszę doskoczyć. Dobra, doskoczyłem, nic ciężkiego. Pyk, doskoczyłem. Teraz tam. Tutaj. Dobra, doleciałem, nie spadłem. Pyk, pyk. Ile jeszcze zostało? Prawie już jestem, patrzcie. Patrzcie, jak mało zostało. Prawie już jestem na górze. Pyk, pyk, pyk.
Dobra, ostatnia trampolina. Dobra, muszę się dobrze przygotować. Pyk. I teraz. Pół, lecę, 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 lecę. Dobra, tak, doleciałem. Completed glide tower. Siadam. Jo, ale to było skomplikowane, widzowie. Jeżeli widz, widzu e, grałeś kiedykolwiek w tą grę, to zostaw łapeczkę w górę. E, jeżeli chodzi o Robuxy, to jeżeli pod tym odcinkiem będzie trzysta sześćdziesiąt pięć łapeczek w górę, to jedna z osób, która zostawia łapeczkę w górę, dostaje tysiąc Robuxów. Proste, proste, nara.